Siema, z tej strony Amnimardon i witam was w ciekawostkach z dodatku do Wiedźmina trzy. Zacznijmy od tego, że podczas zadania Hulaj Dusza możemy znaleźć kartę do Gwinta, na której jest krowa. Podczas pobytu w więzieniu możemy usłyszeć nawiązanie do filmu
Dawno odbiliśmy od brzegu.
Ja wiem. Nie, chyba nie tak dawno.
Madagaskar dwa.
Chociaż z drugiej strony... Zresztą co za różnica?
Spora. Jeśli mają mnie stracić, niespecjalnie mi się śpieszy.
A ja się w sumie nawet cieszę, że płynę do Ofiru. Ponoć mają tam białe konie w czarne paski. Zawsze chciałem je zobaczyć.
A to nie są przypadkiem czarne konie w białe paski?
Nie, czarne w białe paski są w Zangwebarze, jestem pewien.
Dwunasty rząd, dwieście trzydziesty drugi od lewej. To ty, Marty. Poznaję cię. A wiesz, dlaczego jesteś wyjątkowy? Ci kolesie są biali w czarne pasy, a ty jesteś czarny w białe, stary. Jesteś unikalny, Marty. Zawsze byłeś.
Ostatnia ciekawostka to czara ognia z Harry'ego Pottera i możemy ją zobaczyć w zadaniu Sezamie otwórz się.
Czara ognia. Ciekawe, co to takiego.
I to było na tyle, trzymajcie się, cześć.